W tym filmie pokażemy, jak w ciągu kilku minut podłączyć sklep internetowy PrestaShop do konta BaseLinker. Wykorzystamy w tym celu integrację do API sklepu. Jesteśmy teraz w panelu BaseLinker w zakładce Integracje. Wybierzmy przycisk Dodaj integrację. W ten sposób zobaczymy wszystkie zewnętrzne platformy i aplikacje, które możemy łatwo i szybko podłączyć do naszego konta. Jedna z głównych kategorii tych integracji to oczywiście sklepy. Aby odnaleźć właściwy sklep, najwygodniej jest skorzystać z wyszukiwarki. Wpisujemy tutaj PrestaShop i wybieramy kafelek dotyczący integracji PrestaShop opartej na dostępie do API sklepu. Dalej uzupełniamy wszystkie wymagane pola, czyli nazwa wyświetlana, może to być dowolna nazwa, należy jedynie pamiętać, aby jej długość nie przekraczała 15 znaków. Następnie adres sklepu. Tutaj należy zwrócić uwagę na to, by wpisywany adres nie zawierał HTTP bądź HTTPS. Token API wygenerujemy, przechodząc do kokpitu naszego sklepu internetowego, w tym przypadku do panelu PrestaShop. Wpisujemy nasze dane logowania do strony internetowej. W panelu PrestaShop w menu po lewej stronie odnajdujemy zakładkę Konfiguruj, a następnie przechodzimy do zakładki Zaawansowane i wybieramy API. Aby utworzyć klucz wymagany przy integracji z kontem BaseLinker, wybieramy przycisk Dodaj nowy klucz API, a następnie klikamy w znajdujący się obok pola klucz przycisk Wygeneruj. W ten sposób zostanie wygenerowany nam automatycznie klucz usługi sieciowej. Następnie wypełniamy pole Opis. Możemy tu wpisać na przykład nazwę systemu, dla którego generujemy klucz API. W naszym przypadku jest to BaseLinker. Następnym krokiem jest ustawienie uprawnień dla wygenerowanego klucza. W ramach Presty wydzielone są różne rodzaje zasobów. Dla każdego z nich możemy ustawić osobno uprawnienia typu zobacz, modyfikuj, dodaj, skasuj oraz szybki podgląd. Uprawnienia do określonych zasobów wybieramy w zależności od tego, w jakim stopniu będziemy wykorzystywać połączenie między sklepem a systemem BaseLinker. My zaznaczymy wszystkie uprawnienia dla każdego zasobu. Tutaj wskazówka, zamiast poszczególnych checkboxów zaznaczmy całą kolumnę i zapiszmy zmiany. Jak widać, klucz API został pomyślnie utworzony. Niżej w sekcji Konfiguracja w polu Włącz API PrestaShop wybieramy przycisk Tak, a następnie przycisk Zapisz. W ten sposób utworzyliśmy i aktywowaliśmy klucz API dla danego sklepu PrestaShop. W kolejnych krokach należy ten klucz skopiować, następnie przejść z powrotem do panelu BaseLinker i wkleić w pole Token API. Tak wypełnione pola umożliwią poprawną integrację ze sklepem. Na koniec wybierzmy przycisk Zapisz. Komunikat na ekranie potwierdza prawidłowe podłączenie sklepu internetowego do konta BaseLinker. Przycisk Przejdź do ustawień tej integracji przeniesie nas do konfiguratora najważniejszych funkcjonalności dostępnych przy integracji ze sklepem.
Jak widać, integracja konta BaseLinker ze sklepem PrestaShop jest bardzo prosta i zajmuje tylko kilka minut. Zachęcamy do założenia konta i przetestowania wszystkich możliwości BaseLinkera tak, aby dopasować system do potrzeb Twojego e-commerce.